Moja teściowa, Renata, ma talent do miłych komentarzy, które wbijają jak szpilka. Kiedy wpadałam do nich po pracy, rzucała: Kochana, wyglądasz dziś bardzo zmęczona, może trochę korektora? Albo masz taki potencjał, tylko trzeba trochę o siebie zadbać. Mój mąż, Dawid, zawsze powtarzał, że ona tak z troski. Aż do ostatniej wizyty. Wracałam po dwunastogodzinnym dyżurze w szpitalu. Otwiera mi drzwi, patrzy od góry do dołu i mówi: Ojej, naprawdę jesteś wykończona. Następnym razem nałóż chociaż tusz, dobrze ci radzę. A potem do Dawida: Biedny chłopak, musi patrzeć na to codziennie. Zamurowało mnie. A Dawid? Uśmiech i... No, mama lubi żartować. Tego wieczoru w łazience patrzyłam na siebie i zastanawiałam się, czy naprawdę straszę. Wtedy zrozumiałam jedno. Ona mnie nie lubi, a on mnie nie broni. Za dwa tygodnie Renata miała sześćdziesiąte piąte urodziny. Skromne przyjęcie w ogródku, przyjdźcie jak chcecie, nic wyszukanego. Tak wszystkim powtarzała. Ja już miałam plan. Zrobiłam fryzurę w najlepszym salonie w mieście. Fale jak z czerwonego dywanu. W Sephorze nauczyli mnie pełnego glam. Kontur, rozświetlacz, rzęsy jak wachlarze. Kupiłam długą, szmaragdową sukienkę i szpilki, w których czułam się jak bogini. W dzień imprezy szykowałam się trzy godziny. Kiedy wyszłam z łazienki, Dawid patrzył, jakby zobaczył obcą. Wyglądasz wow, ale to chyba za dużo na grill u mamy. Przecież zawsze mówi, że powinnam bardziej się starać, uśmiechnęłam się. Weszliśmy na ogród. Rozmowy ucichły. Renacie opadła szczęka. Jej koleżanka wylała sobie wino na bluzkę, gapiąc się na mnie. Renata odzyskała głos dopiero po chwili. No, chyba trochę przesadziłaś z elegancją. Uśmiechnęłam się szeroko. Zastosowałam się do twojej rady. Mówiłaś, że wyglądam zmęczona, więc dziś wyjątkowo przyłożyłam się. Ludzie podchodzili cały czas, pytali o sukienkę, makijaż, fryzurę. Renata gotowała się w środku. W pewnym momencie jej siostra, Kasia, wciągnęła mnie na bok. Renata od miesięcy cię obgaduje. Wstyd mi za nią, a dziś wyglądasz przepięknie. Przy krojeniu tortu Renata powiedziała głośno: Niektórzy chyba nie wiedzą, jak ubrać się na zwykłe urodziny. Patrząc prosto na mnie. I wtedy ja wstałam. Renato, dziękuję ci. Twoje uwagi naprawdę zmotywowały mnie, żeby pokazać, jak mogę wyglądać, kiedy wkładam wysiłek. To dzięki tobie. Połowa gości odwracała głowy, żeby ukryć śmiech. Renata wyglądała, jakby połknęła cytrynę.